Cześć wszystkim, dzisiaj mamy zawody. Wylosowałem tak zwany otworek, czyli jedyneczkę. No, jedynka zobowiązuje. Tutaj moje stanowisko. Jeszcze zanętę przetrzeć, wędka w górze, czterdzieści gram z kolcami. Dwie wędki przygotowane na w razie czego na zmianę. Łowię na czterdziestym drugim metrze. Dzisiaj trzydziestka tubertini flexo będzie, w razie czego łowimy na jedną wędkę, są zawody na jedną. Tutaj pożyczony sensas od Marcina. Diplomat feeder trzy przecinek dziewięć metra. Tu jest Marcin. Marcin bardzo mi dzisiaj pomaga tutaj. Dał mi właśnie wędkę i inne tam historie. Właśnie poszedł po koszyczki. No i co, rozrabiam zanętę. Też podziękowania dla Mateusza Okurzałego z Feeder Progress za, za hakową. Zanętę sobie już wczoraj rozrobiłem. Jest jej dosyć dużo. Tu mamy robaki. Jeszcze muszę ją dowilżyć, ewentualnie przetrzeć. No i co? Pół godziny do zawodów, bo od ósmej trzydzieści zaczynamy. Ostatnio nietopiona pinka sprawdziła mi się tutaj. Zaraz za dziesięć minut rozpoczynamy wędkowania. Zobaczymy, bo jeżeli mam otworek, to znaczy, że jest bardzo dobrze, <laughs> ale też bardzo można powiedzieć źle, bo jak dam ciała, to już będzie kompletna masakra. No ale to są tylko ryby, bawimy się, tak? Nie ma co się napinać, co będzie, to będzie. Na szczęście nie pada, było przed chwilą bardzo parno. Na szczęście nie pada. A tam są następne stanowiska na samym końcu. I tutaj. Ale będzie jeszcze padać. No dobrze. Chillujemy się i zaczynamy. A ryba dzisiaj musi mieć minimum dwadzieścia centymetrów do siatki. Wędka do łowienia najważniejsza już mam zrobiona.
Stanowisko pracy.
Podejdź tu, Marcin, bliżej, proszę. Tak wygląda zanęta. Robak biały. Jokers. Wszystko w karmelu.
Siwy w kuchni.
Siwy w kuchni. Pójdzie dziesięć koszyków na początek. Zawody za dziesięć piętnaście minut. I zobaczymy, czy coś się uda złowić, czy cokolwiek się uda złowić. Jest, ale nie ma dwudziestu centymetrów.
Chyba do siatki albo i nie.
Do siatki. Podbierak od razu. Do przodu.
Chyba dwadzieścia ma, nie?
Spokojnie, dwudziestka piątka. Do siatce od razu.
dwudziestka piątka. Kurwa, szkoda, że nie trzydziestka.
Dwudziestka piątka ci mówię.
To się nagrywa.
No, to mi się nagrywa.
dwa zero.
Ale mały klepak. Na początku tylko tak powalczył.
Wszystko, wszystko.
Sprawdź. Byczków nie miało.
Nie.
Bo jak byczek, to żeby się nie zaczepił, rozumiesz?
No, no.
Jedziemy z torbą razem, nie będziemy odrzucać.
Jedziemy z tobą, tak.
Jedynka, tak?
Tak.
Marcin Siwy.
Napisz do mnie na Messengerze. Będę mieć wolny termin, to się zgadamy, dobrze?
cztery cztery trzysta.
trzysta.
cztery trzysta.
Daj wypuszczę.
Miłego spadania życzę.
Dzięki.
Słowo na niedzielę.
No lepszy wynik niż rok temu, ale nie ma się czym podniecać. cztery trzysta.
Wnioski wstępne. Za mało żarcia.
Za delikatna zanęta. Za delikatna, bardziej grubsza frakcja by się przydała.
I wtedy bardziej domoczone.
No.
No nic, teraz się składamy. Dziękuję, Marcin, za pomoc.
Do usług.
No, składamy się i zobaczymy. Połowa stawki może będzie. No to już po zawodach. Myślę, że byłem gdzieś w połowie stawki. Później tam będą jakieś oficjalne pewnie wyniki na internecie. cztery trzysta. Tak naprawdę zrobiłem około trzydziestu do trzydziestu pięciu ryb, no ale z połowę jak nie lepiej musiałem wypuścić z powrotem do wody, bo nie miały dwudziestu centymetrów. Błędy dzisiejsze, czyli tak. Łowiłem na czterdziestym drugim metrze na początku i to był według mnie błąd, bo można było zrobić sobie trzydziesty i by się też szybciej tą rybę na pewno odławiało. To był pierwszy błąd. Drugi błąd, miałem za mało pinki, za mało białego, bo miałem tylko po ćwiartce. Na sześć i pół godziny łowienia to zdecydowanie za mało. Nie miałem gnojaka. No i za, za drobna, za drobna frakcja, więc też tą drobną rybę po prostu tutaj jakby sprowadziłem, można powiedzieć, w łowisko. Tak naprawdę w ostatnie czterdzieści minut y, zrobiłem jakiś taki kilogram, można powiedzieć, bo wpadły takie trzy, trzy porządne krąpie. No, zawody jak najbardziej na plus. Jestem z tego faktu bardzo zadowolony, że, że, że w ogóle udało się wystartować, że można było się zmierzyć no, z czołówką tutaj, można powiedzieć, Wrocławia i nie tylko. Pierwsze wyniki były takie oscylujące około dwudziestu kilogramów, więc dosyć, dosyć nieźle, chyba dwadzieścia cztery, były, bo były dwa sektory, dwadzieścia cztery kilo, tam dwadzieścia, osiemnaście, więc dosyć, dosyć nieźle. No było też, wiadomo, też sporo takich wyników w stylu półtora kilograma. Na pewno człowiek będzie mądrzejszy na przyszłość, no na pewno, tak jak ja wydałem na te zawody bez wpisowego, można powiedzieć, nie wiem, ze sto dwadzieścia złotych, to jest zdecydowanie za mało. To trzeba tak, no, około trzech stówek mi się wydaje wrzucić, że, że do tej wody niestety z dwie i pół stówy, trzy stówki, żeby coś grubiej połowić, tego gnojaka też, żeby mieć jakiegoś może kastera ewentualnie. No ale tak czy siak, no jak na otworek to nie jest super wynik, ale też nie ma kompletnej siary, uważam. Tak jak ja nie startuję w zawodach, nie biorę udziału, tylko sobie łowię czysto towarzysko, to i tak w porządku. No dobrze, to jeszcze raz dzisiaj serdeczne podziękowania dla, e, dla Marcina, który mi tutaj ze wszystkim jakby też pomógł, dał mi swoją wędkę Sensasa, e, na, który, na którą dosyć długo łowiłem, bo później po, przez ostatnie półtorej godziny czy dwie łowiłem już na trzydziestym metrze, bo uciąg jakby się tutaj zmógł. Podziękowania też dla Kamila S. <laughs> za, za rady i tak dalej, gdzie spędził nad, ze mną nad wodą dosyć dzisiaj długo czasu. No i dla wszystkich uczestników pozdrowienia, więc zostaw łapkę, zostaw suba. Dzięki, do zobaczenia. Teraz jadę sobie na trzy dni na taki chill out, na agroturystykę z Marcinem, więc sobie będziemy się też bawić z rybami, grillować i w cudzysłowie się opalać. Dobra, pozdro, hej!